Nagrywam.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, ze mną jest nowy kolega Krystian.
Siema, siema.
<laughs> Dobra, może pokażę mu jego twarz, jak ten będzie chciał.
No dobra.
Ale nie teraz.
No dobra.
Dobra, to chwila, wezmę B. Robisz kysz, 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 weź to powiedz.
Już wam pokażę swoją rangę na B. He, he, he.
Czekaj, bo nie widzą. O, 23.
He, he, he.
Też dobra.
Albo dzisiaj dropnięta nowa postać.
A to moja. No ktoś mnie zaprasza.
No to zrób tak.
Ja pierdzielę.
Po prostu poczekaj, aż on cię zaprosi i... No i jest git.
I co?
No i cię nie będzie zapraszał.
<laughs>
Dobra, i dawaj.
Dobra, to wezmę B. W parze dawaj.
No. Musimy dać radę.
Damy radę.
No.
Bo ty masz tą nową postać B.
No.
Ej, wiesz co jest głupie, że mam na 20 randze B, a mam tylko na 5 mocy B. Surge'u, mój drogi, proszę nie zabijaj.
O.
No i na dwa hity. Surge. Ała gardło.
O, no, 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 no.
<laughs>
Jak? Dobra, zmienię postać, to będzie lepiej się grało. Bo to jest słaba trochę postać.
Dawaj, nagrywamy to. A ty masz nagrywanie ekranu? To byś mógł nagrywać odcinek na YouTube'a. Chyba że ty nie masz kanału.
Nie mam, właśnie nie mam kanału, to jest problem.
Mógłbym ci zrobić.
Nie chcę.
No to wolisz być na moim.
No, bierze coś, co oglądam.
Dobra, to dawaj.
Dobra.
Ej, dawaj kogoś na najlepszego w randze weźmiemy.
Nie, mam 20, 23 na B. Koledzy, mogę nie zagrać, ale to będzie... Mogę Stu zagrać, bo Stu jest dobry.
Cicho, bo ja nagrywam. Stu?
No Stu.
No dobra. Żebyśmy nie tracili, bo ja mam tu 20 gościu rangę i ja bardzo dużo stracę.
No ja też będę tracić na 16 randze. O kurde, padam.
Co? Ty pomasz?
No tam jest.
Robisz szky, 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 papa, perka.
Nie chcę... No już. Dobra.
Dobra, Dawid, tą Rosę podjeżdżamy.
O!
Łoż ty.
Umierać. Bo z nim nie dam rady. Dobra, jakby to...
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Spokojnie, ja mam doświadczenie bojowe.
Ja mam lagi.
Pana to, pana to, pana to. Pana to. Pa, pa, pa. Już dostał. Dobrze, się mnie. Dawaj, idź do niego. Dobrze.
Dobrze. O kurde. O nie, o nie!
Prawie. Uciekaj lepiej, bo cię nie zasłaniam. No i padam.
Uważaj!
Chciałem go odepchnąć, już miałem tego ulta.
No i zginąłem.
Wezmę Stu, tak jak ci mówiłam.
4!
Też miałem 4.
Bierz Stu i robimy to. Ej! Ale Stu!
Wiem o tym.
<laughs> Byśmy mógł wziąć to.
Tu jest Stu.
Byśmy razem na 20 mieli. Byśmy to mogli wygrywać.
Słaby jestem nim.
Serio, Stu?
No, sens. No tak, bo nic nie jestem dobry, więc tu mi się szybko ulty ładuje.
No kurde. A cię chyba nie słychać na odcinku, bo cicho tak gadasz.
Co?
No.
No to później się zobaczy. O kurde, jest trochę problem. Co to on ma emotki?
Co? Kto?
No, Stu. To już Stu ma emotkę? Co jest? Mi się nie wyświetla, żeby miał emotkę. A to by się wyświetla.
Ej no. Co? Pokaż.
No tak, bo patrz, już tylko mi się załaduje.
Tobie.
No patrz, mi się nie wyświetla, ciebie się wyświetla. Dziwne. Dobra. Wow. No.
Ober spowolnienie!
Dawaj, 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 dawaj. I papa.
O nie, uważaj!
Widzę.
Kurde!
Wiem, że lata.
Helikopter! Musisz gadać.
Dobra, gadam, gadam.
Głośno.
Albo w ogóle.
Głośno, bo nie będziecie słychać.
Okej.
Szybko bierz. Robisz kysz, kysz, kysz. Mogłeś zostawić powerka.
No tak, sorry.
No, z Coltem se poradzisz, czy nie?
Tak. Tylko muszę mieć do niego łatwy dostęp. Spokojnie, dam radę. O kurde.
Mówiłem, bierz kogoś.
Dobra, ja tam uciekam.
Kurde, ja mam lagi.
No wow, też mam trochę. Dawaj, no. Dobrze.
No dej, no gościu zabrał mi killa. Typie, tak się nie robi.
Czasem się zdarza.
O, tam, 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 dawaj, dawaj. Podjeźdź!
Dawaj.
Podjazd! Dobry wieczór. <laughs> XD wygramy.
Essa. Dobrze.
Kurde, nie, tą emotkę wziąłem.
Dobra.
Dużo straciłem. Wezmę sobie peny.
Ten?
Jutro będziemy mi do 10 rangi nabijać peny, chyba że dzisiaj dam radę nabić.
Tak. Wątpię, ale może by się udało.
Twój klapek jest taki fajny, czy się nie pocisz?
Tak? Drugi podcast jak to jest proste. Idę. Tam ktoś nagrywa, mnie o klapkach gadamy.
<laughs> <laughs> Kurde, lagi.
Nie, ja chyba nie mam. Dawaj, bij, bij, bij.
O.
Śmiało, śmiało. Tutaj jest El Primo.
Is here.
Tak się nazwał, El Primo.
Może myślisz, że jest El Primo, ale tak naprawdę tej postaci jeszcze nie ma.
No.
O kurde! Nie gadaj.
Nie, o kurde, no to mówię dobranoc. Jakby nie mam do kogo podejść, co nie?
Może ja jeszcze dzisiaj nagram odcinek z FNAFa. Z kolegą, kolega będzie patrzył, jak gram FNAFa, to nie?
No to padam.
Robisz kysz, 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 weź to powiedz.
Dobrze.
Sorry, że tak gadam, po prostu za dużo ekipy.
Tak, dokładnie.
No nie!
Dobra, lecę do tego.
Uważaj, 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 tik.
Wiem, wiem. A jak? A no tak, bo przecież miałem to od Bella. To jest minus 4. Dobra, dawaj jeszcze raz. Dobra.
<coughs>
Ktoś, kim jestem dobry.
Ale gadaj głośno. To chwila.
Dobra.
Ja wezmę Barleya sobie, czemu nie?
Dobra, jestem najlepszy styl. Stu.
Ja bi.
Mhm.
<coughs> Po prostu mam za dużą rangę i przegrywamy.
Mhm. Dobra. Tam nie sięgasz? A, dobra. No to padam. A może jednak?
Patrz. No patrz, nie chcą się dać.
Padł.
Wiedzą, że jestem Barley.
Mhm. Wiedzę, że umrą. Albo my.
O kurde. To jest ten.
Killuj Bonga.
Pem, pem, pem.
Killa mi zabrał po prostu. Chyba.
Ty, ten. On nie słuchał ekipy.
To.
Ten. Kto to był? Tego, co zabiliśmy.
No, Mortis.
A, Mortis nie słuchał za dużo ekipy i się nie wciągnął. O ty kurde, o ty, co mi kurde kolegę straszysz? Chodź tu, chodź tu kurde, no chodź. Chodź, pajacu. Ej, dobra, mam plan. Dawaj ty tam za murek i ich napieprzamy.
No.
Ja tak gadam, bo tak najlepiej.
No to no. Jak on po prostu... No, a no, przecież to może ze ściany bić.
Ty, ja pierdzielę.
Ja zapomniałem.
<coughs> Ja mam lagi i mnie cofa.
Dobra, zjedziemy go na spokojnie. Zestunował mnie.
Pru, skra.
Ja zestunował, albo nic nie mam.
Ja pierdzielę. Jak mało HP miałem.
No.
Pisz, pa.
Dobra, jeszcze raz. Ale chwila, ja nie chcę Barleyem.
Nie wiem.
Ja chcę B.
A ja chcę... O nie, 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 nie tym.
Chwila. Jak będzie gdzie 20 łap... Jak będzie 10 łapek w górę, jakąś postać stąd kupuję, a jak będzie gdzie 15 łapek w górę, to wiecie co? Kupuję Megaboxa.
O.
A to musicie jutro w 24 godziny wbić.
Uuu.
Jak będzie 15 łapek, 2 megaboxy za 90 klejnotów. Albo nie, w 12 godzin możecie, o ile dacie radę, gdzieś 5 lub 10 łapek w górę. Jak będzie 5, kupuję postać. Jak 10, te 2 megaboxy. W 12 godzin może być.
A ile ma być łapek w górę?
5 albo 10. Jak 5 to skina.
Okej.
Jak 10 to dwie TTT. Skrzynki. Więc liczę was, że...
Ale to
No znaczy na was liczę, że wbijecie te 5 albo 10 łapek w górę.
widzowie dadzą radę.
Ale oni ci nie słyszą, bo ty pewnie cicho gadasz.
Możliwe.
<laughs> No patrz, co za gościu.
Patrz, on myśli, że mnie pokona, tak naprawdę to nie.
Gościu lodowy!
Masz najazd, on zaraz zrobi killa. Pan o.
Ja zginąłem.
A, dobra. No, no, no.
Dobrze, że to nie jest Fortnite, bo kurde byś musiał iść po moją kartę restartu.
Co?
No.
No to...
No to nara. Dobra, lecimy!
Dostał.
Lecimy dur!
Uuu, ale killa zabrał.
Ło!
Żebyś... Nie chciałem użyć gadżetu, uciekaj.
O nie, o nie!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ty Tara!
Bij. Uciekaj.
Tara! Tara!
Dobrze! Uciekaj, po prostu zostań tam. Nie wytrzymasz. No.
Kurczę, myślałam, że się zrespisz i uciekniesz.
Właśnie o to chodzi, że dlatego mówiłem, żebyś uciekał. Bo ja wiem, kiedy się respię.
Dobra, więc po tym odcinku FNAFa nagramy.
No. Dokładnie.
<clears throat> Jak będzie tak, nie wiem, około... Tak około 3 łapki w górę, to nagrywam kolejny odcinek. A jak 5, no to kupuję skina. A jak 10, no to 2 megaboxy. I zobaczymy, co dropnę.
No.
Liczę, że 5 wbijecie, bo...
O, i zabiłem.
O, to dobrze. O nie, tik-tak.
O, już.
Tik-tak. Ty, tik-tak, wracaj.
You got it.
Myślałam, że zabiorę ci killa. Bierz to.
Nie.
Ja sobie muszę ulepszyć tego, kurde, Bi, bo Bi jest na piątej mocy moja.
Dom, dom, dom.
No patrz, on się bawi w Minecrafta, rąbał ten drzewo. On się bawił w Minecrafta, kurde, walił w ten pieniek.
Trzeba było go zestunować, albo spowolnić. Dostał.
Dostał. I dostał.
Dostał, dobrze.
Zabiłem. Co myślasz, że zabierzesz mi kurczę killa? Ej, dawaj tego, dawaj tego.
Fajnie by było, chociaż nie.
O kurde.
Spokojnie.
Ja pierdzielę, myślał, że cię zabiję. <laughs> Dobra, więc dziękuję za oglądanie.
I
Dzisiaj
łapkujcie, subskrybujcie, to jest bardzo ważne o subskrypcji.
i ten, zostawcie dzwoneczek.
No właśnie, dzwoneczek bardzo ważny, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
No.
Cześć, trzymajcie się. I cześć, trzymajcie się.
No i cześć.
No, cześć, trzymajcie się.